Dobry wieczór, dobry wieczór. Ale ładnie pachnie. Oj, to tu. Polskie przyprawy. Magdalena robi ogórki. Kisi. Będziemy mieli ogórki, a tu mamy chrzan. Tak, chrzan?
Tak, chrzan, kochanie.
No, chrzan. Proszę. Także będą pyszne ogórki w końcu. Mm. I czosneczek pachnie. No, nie mogę się doczekać. Ale jutro wieczorkiem już będą delikatnie, delikatnie do zjedzenia. To na razie tyle. Robi wrażenie. Ale jak dla mnie, czemu takie małe słoiki? Ja bym chciał w dużym zrobić te ogórki, Magda. Kurczę, zaraz to będzie zalewać. Przecież ja to zjem w jeden dzień. Może półtora. Hehe, żartuję. Nie rybka? Myszka. No moi drodzy, ogórki już są zalane. Ładnie pachną, ładnie wyglądają. Niam, niam, niam. Hehe. Wszystko w temacie. Piękne. Dobry dzień dobry, witam serdecznie. My właśnie jesteśmy u Krzyśka i Gosi. Przyszliśmy się opalić, no bo u nas jest basen, ale pod dachem. Ale też nie jesteśmy sami, jesteśmy z naszym nowo poznanym rodakiem. Jak ty masz na imię?
Daniel, Damian.
Daniel. No to prawie jak Darek, no też dy.
Daniel.
<laughs> Ale jeszcze wzięliśmy naszą Cicię.
Naszą cici.
Gdzie ona poszła?
Tam poszła za palmę.
Cicia, kić, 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 niech so polata.
No i oczywiście ja tu jestem też, tak? Jest i Krzysztof, cześć, pozdrawiam, jak zwykle prosiłbym o zaglądnijcie tam na mój kanał, kurka, zapukajcie tam, zostawcie mi jakiegoś supa, lajka.
<laughs>
Tak, wpadajcie na kanał.
No i możemy już zdradzić tajemnicę jutrzejszą?
Leniwy z podróży.
No a jutro robimy oto z tym człowiekiem live'a.
Oczywiście, że tak. Tak jest.
Także zapraszamy.
Leniwiec z podróży.
Mniej więcej dziewiętnasta naszego czasu, tak? To będzie? Nie.
Nie, osie, około osiemnastej.
osiemnasty polskiego czasu.
No, osiemnastej naszego czasu.
Tak mniej więcej.
Także zapraszamy.
O szóstej. Zapraszamy.
Tak jest.
Cześć, bardzo się cieszę, że mogę wystąpić u Darka na kanale.
Ty też tam trochę coś zaczynasz próbować, tak?
Tak, coś tam zaczynam, tak.
Kręcić, przepraszam cię.
Tak, coś kręcę, no.
No. A już jakąś nazwę masz?
E, mam, mam.
Jaką?
Rio Rio. Się kanał
Rio, Rio.
No był już taki jeden turere.
O, <laughs> a ma Rio, Rio, dobre. To też
Rio, Rio.
Rio de Janeiro.
możecie zobaczyć, co kolega tam tworzy. Jeszcze nie widziałem twoich filmów. Dużo już tam nagrałeś?
Tam są tylko dwa filmy z Kambodży.
Dwa filmy na razie. O. I tu jest nasza ciciunia, sobie chodzi, szczęśliwa. No. Także proszę mi nie pisać, chcę, żeby kot uciekł. <laughs> Bo ona sobie chodzi, to jest mój lepiej niż piesek za nami chodzi.
A jak ten, to na święta zjemy, nie?
No, a jak ten, to zjemy. I to są piękne chlebowce. <laughs>
Nagraj chlebowce, kurde.
No, chlebowce piękne.
Chlebowce są piękne.
No, ja muszę ten, miałem poczytać, ale już wczoraj nie zdążyłem. Kiedy go można opędzlować? Po czym poznać?
Rio, Rio. Byłeś w Brazylii?
Bo ja już bym go jadł, nie?
Nie. Ameryka Południowa, co? Jest dużo miejsc do zwiedzenia na świecie, naprawdę. Ja robiłem z takim gościem w kasynie w Oslo, teraz w komunie na śmieciarce.
Dobra, idziemy schować.
Zaczyna się tylko siłownia, że do telewizji, nie? No, i wraca sobie później na lato do Oslo, zarabia
Chodź, ciciuńka. Chodź, cicia, kochana.
i te parę mówi pół roku.
Cici. No, a my, kochani, przyjechaliśmy kupić kurczaka, bo chcemy zrobić sobie kurczaka z rożna na jutro, żeby coś zjeść przed live'em. Jaka fajna jamaszka, super. Co pojeździł taką krosóweczką. Oczywiście Kicia jest z nami.
Czyczulka z nami.
Pełno dziurek ma, jakby ktoś mówił, że kot się dusi. Wszędzie dziurki, siatka.
Idziemy tu koszyczek?
No bo to jest na dole, nie? Madziu, nie musimy iść do góry.
Czy weźmie taki mały na dwa koszyki malutkie?
Nie, weź duży.
Halo. O, jaki przyjemny chłodek, nie? Dobra, wyłączamy, bo muzyka. No, a my teraz, moi drodzy, właśnie przyjechaliśmy po kwiatki. Kupić kwiatki. Bo Madzia dostała na ostatnim live'ie sto złotych od swojego wielbiciela na kwiatka. Ale Madzia mówi, że woli sobie kupić jakieś kwiatka w doniczce, żeby miała dłuższą pamiątkę, no bo mówi, normalne kwiaty to zwiędną i tyle. A tak to zawsze pamiątka taka, wiecie, na dłuższy okres czasu. I właśnie teraz sobie szuka, wybiera kwiatuszki. I tu je, i tu ładne palmy, czy tam nie wiem co, orchidee, papuszki, tu z liściami.
Patrz, te są takie też piękne. Jest, zobacz te palemki tam, co?
No idź sobie zobacz te palemki.
Są orchidee, zobacz.
Halo? Halo?
Masz orchideę, widzisz?
No wiem, Magdu, nagrałem.
Taka palemka w tamten róg?
Taka?
A jak myślisz? Do...
Myślałem na jednym tym kiju taką, co, coś, co, o, coś takiego, co Waldek kupił.
Waldek kupi taką malutką. One stoją tam.
No właśnie coś takiego może mać. Zresztą ja nie wiem, no ty kupujesz, jest twój kwiat, kup sobie jaki chcesz, potem będziesz mówiła, że coś ci ten.
Albo...
Ty, ty dostałaś na kwiata, także ty...
Jezu, mi się wszystkie podobają. O, widzisz, Waldek kupił tamtą.
No. No, i tak chcesz taką, to sobie kup taką, jak chcesz, to sobie kup inną. No przejdźmy jeszcze chwilę się, co oni mają. O, te są fajne, ale to by cicia nam drapała potem.
No.
O, Magdaleno.
Te szybko też rosną. Pamiętasz, że zawsze mieliśmy. To jest ta, co mieliśmy w Szwajcarii też.
Tak?
I ona ostatnio na pierwszym domu, jak przyjechaliśmy tutaj.
A to nie chcę. A te liście, to co to jest?
To są takie, jak dostałam na urodziny.
Mhm.
Zapomnieliśmy ich zabrać.
O, tu jest fajne drzewko.
To, nie?
No.
To też fajne.
Fajne. Fajne, fajne.
How much? Excuse me? How much?
នេះស្អីដប់រៀល
No nie jest sto procent.
No nie, no nie, no nie wiem, bo my
Ale podobna też taka, pyszczek biały, tylko nasze ma trochę rudego.
Miss my cat.
Oh, I have uh, four, but uh, I give uh um sister, yeah, and then have three, and more
<laughs> Hmm? A.
O, proszę.
black and more uh white, but have eye blue.
Aha.
A. Zobacz, taka.
No to jest to samo, co mieliśmy, Madziu. To jest też ta duża taka.
Biga, nie?
Nie, nie.
No.
I think this same same, <laughs> right?
A.
Mhm.
Już było od razu w komplecie z podstawką, że nie musi nie będzie podstawek latał nigdzie.
No to też dobre. No to to bierzemy? Okej, dobra. To tą, tą i już koniec. Koniec tą. Madziu, bo ty za długo już, już za długo szukasz.
Widzisz, że z tamtej strony. For me and this color is maybe, maybe yellow, maybe, yeah.
A tu jeszcze są kwiatuszki.
Tu są jeszcze te palemki.
No ale już dobra, wzięliśmy, to nie będziemy cudować. Ja nie lubię cudować za dużo.
Dobrze.
Potem człowiek głupieje, to jest tyle tego wszystkiego, że...
Okej. To co? Tego i tego?
No, tak, okej. Bierzemy, niech nam pani z- zrobi ten piasek, kamyszki.
To chcesz tą doniczkę w całości, wyjąć większą na zapas.
No tak, weźmiemy tą, no.
Tak, tą? Okej.
Dobrze.
Okay.
Kurczę, ekstra, jak choineczka. Piękne. Zobacz, jakie śliczne.
To mi się też bardzo podoba, nie? Bonsai.
Kurczę, no to ja bym, to mówię, to by trzeba było wziąć trzy te kwiaty.
No to może weźmiemy trzy.
I się spytamy po ile.
Takie nam za wszystkie trzy na promocjach może.
No.
ហ្នឹងហើយដាក់លាក់លាក់ក្នុងក្រោមចំផាញ់បន្តិចទៅទៅណា
Ozdóbki, nie ozdóbki. Halo!
Hello!
Hello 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 គាត់នឹងមានបីដុល្លារកន្លះចា មានតែឃើញភ្ញៀវចូលចិត្តខ្ញុំស្ងប់ភ្ញៀវ
អូថ្មនេះលក់ មិន
Ale nie, no nie ma co za dużo tych kwiatów, bo to potem ciężko się przeprowadzać czy coś.
No w sumie też.
Człowiek by chciał, a potem nie, a potem problem. W sumie gdybyś miał komuś to dać w prezencie, to też nie majątek przecież, nie?
No tu też nie.
To można by nawet komuś zostawić ewentualnie, gdybyśmy gdzieś jechali.
នៅធំធំ
A, można wziąć. Spytam się po ile i...
អានោះបីឡាក់បីនោះទៅទៅពីគេទៅ No.
Uuu, wywaliła się?
No, o tym te...
<laughs>
ខាងឡើយអាចង់មកចង់ឈាម
Bierzemy tego kwiatka i drugi kwiatek tam pani robi.
គេហាត់ប្រាណហ្នឹងទៅ
No moi drodzy, no to Magdalena kupiła sobie aż dwa kwiatki dzisiaj. No.
Także Mariusz, bardzo dziękuję. Dzięki tobie kupiłam sobie dwa kwiatuszki.
<laughs> No. Pamiątka na długi czas, nie?
Tak.
No, bardzo śliczne, nie? Ko- śliczne kwiatuszki.
Ładne.
Jeszcze raz zobaczcie, jakie ładne.
Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
A ja, kochani, jeszcze dzisiaj serdecznie Was zapraszam na live'a. Dzisiaj robimy live'a u Bartka. O której to godzinie mniej więcej polskiego czasu?
Pierwsza trzydzieści, dziewiętnasta, piętnasta i trzydzieści.
No, jakoś tak około dziewiętnastej, dwudziestej, dziewiętnasta, dwudziesta między tymi godzinami, także wpadajcie do Bartka na C B C B, robimy wspólnego live'a dzisiaj. Także dzisiaj dzionek był też dosyć fajny, jak było widać. Najważniejsze, że Madzia ma swoje kwiatuszki.
Tylko teraz ci powiem, pani zapomniała dać ci podstawki do tego kwiatka.
O jasna cholera.
Będziesz musiał po niego pojechać.
No weź tak daleko.
Bo nie ma go we worku.
Ten pakował. Zawsze musi być coś.
No.
No to trudno, nie wiem, położysz trochę papieru albo coś.
Nie no, nie mogę tej kwiata podlać, bo ci drewno zniszczy. Jedziemy, ubierzemy się, pojedziemy drugi raz.
Znów śmieję się. Jest mi niedobrze. Jest bardzo źle. I tylko jedną myśl w głowie mam. Znów się nie uda. Znów będę sam.